Dzięki Tobie wykonało się, wykonało się, kiedy w grobie Twym na zawsze spoczął grzech.
W dzisiejszej Ewangelii ścierają się ze sobą dwie postawy: odrzucenie i niechęć Żydów oraz wiara ludzi przybywających do Jezusa nad Jordan. Wszyscy mieli ten sam start, słuchali słów nauczyciela, jednak ich serca były zupełnie różne. Żydów twarde i uparte, a ludzi nad Jordanem gotowych przyjąć Boga. Jak niewiele, a zarazem jak dużo trzeba, by odkryć Boga w swoim życiu, by Jemu zaufać. Przyglądając się dzisiaj stacjom Drogi Krzyżowej, zastanów się nad tym, jakie jest Twoje serce. Czy przypomina ono bardziej kamienne, zamknięte na miłość Boga, czy otwarte i gotowe zaufać Mu w każdej chwili?
Wołamy przyjdź, wierzymy w każde słowo Twe, ufamy Ci, zbawieni.